Wyobraź sobie, Basiu, młodego chłopca, dwunastolatka, który dorasta w świecie pełnym sprzeczności. Z jednej strony słyszy modlitwy swoich przodków, rabinów, którzy uczą go, że celem życia jest świętość. Z drugiej strony widzi ojca, kupca winnego, wiecznie zmartwionego i matkę pogrążoną w depresji. Ale prawdziwy wstrząs przychodzi z zewnątrz. Pewnego dnia dowiaduje się, że piękna, młoda malarka, przyjaciel rodziny, popełniła samobójstwo tuż po śmierci swojego ojca i zostawia testament. Chce być pochowana razem z nim.
To brzmi jak scena z greckiej tragedii, a nie z życia chłopca we Frankfurcie na początku dwudziestego wieku. To musiało być dla niego kompletnie niezrozumiałe. Dlaczego młoda kobieta, mająca przed sobą całe życie, wybiera śmierć tylko dlatego, że odszedł jej ojciec? To pytanie o naturę irracjonalnych więzi międzyludzkich stało się ziarnem, z którego wyrosła jedna z najważniejszych teorii psychologicznych naszych czasów. Dziś opowiemy o człowieku, który próbował zrozumieć, dlaczego uciekamy od wolności i dlaczego tak trudno nam po prostu kochać.
To postać niezwykła. Socjolog, psychoanalityk, filozof, humanista. Człowiek, który połączył ogień Karola Marksa z wodą Zygmunta Freuda, tworząc zupełnie nową jakość. Przez wielu zapomniany, przez innych cytowany codziennie, często bez wiedzy o autorze słów. Zapraszamy w podróż przez życie i myśl Ericha Fromma, człowieka, który diagnozował choroby naszych dusz i naszych społeczeństw. Zapraszamy na serię rozmów, w której przyglądamy się biografiom największych osobowości współczesnej psychologii, neurobiologii i psychiatrii. Przedstawiamy w nich sylwetki wybitnych naukowców i badaczy, którzy w wyjątkowy sposób odcisnęli swoje piętno w swoich dziedzinach. Opowiadamy o ich życiu osobistym, o badaniach, które przeprowadzali oraz o teoriach, które do dzisiaj są aktualne lub były podstawą dla kolejnych, bardziej trafnych i adekwatnych teorii. Mamy nadzieję, że uda nam się jeszcze bardziej zainteresować Was tematami dotyczącymi psychologii oraz tym, jak czujemy, interpretujemy oraz zachowujemy się w dzisiejszym, niezwykle dynamicznym i interesującym świecie. Dziękujemy, że jesteście z nami. Część pierwsza. Między Talmudem a okopami. Cofnijmy się do roku tysiąc dziewięćsetnego.
Dokładnie dwudziestego trzeciego marca we Frankfurcie nad Menem przychodzi na świat Erich Seligmann Fromm. Jest jedynakiem. Jego rodzice, Naphtali i Rosa, to ortodoksyjni Żydzi. Erich później opisze swój dom jako wysoce neurotyczny. Ojciec był lękliwy i obsesyjny, matka często przygnębiona. Ale w tym domu unosił się też duch wielkiej tradycji.
Tak, Fromm pochodził z linii wybitnych rabinów. Jego pradziadek i dziadek byli znani w świecie talmudycznym. Mały Erich spędzał godziny na studiowaniu świętych tekstów pod okiem swojego wuja, Ludwiga Krause. To tam nasiąknął ideami sprawiedliwości społecznej i mesjańskiej nadziei na pokój. Wyobraź sobie nastolatka, który chłonie wizję proroków Izajasza czy Amosa o świecie bez wojen. To ukształtowało jego moralny kręgosłup na zawsze. Przez długi czas sam chciał zostać rabinem.
Ale historia miała inne plany. Gdy Erich miał czternaście lat, wybuchła pierwsza wojna światowa. I to był dla niego drugi, po samobójstwie malarki, gigantyczny szok. Zobaczył, jak ludzie, których znał, spokojni sąsiedzi, nauczyciele, nagle zamieniają się w bestie. Ogarnęła ich histeria wojenna. Nagle Anglicy stali się tanimi najemnikami, a Niemcy bohaterami. Fromm patrzył na to i nie mógł uwierzyć. Zadawał sobie pytanie, jak to możliwe, że miliony ludzi dają się porwać takiemu szaleństwu? Jak to możliwe, że racjonalni ludzie tracą rozum na rzecz nienawiści?
To doświadczenie z roku tysiąc dziewięćset czternastego zburzyło jego zaufanie do oficjalnych ideologii. Stał się podejrzliwy wobec wszystkiego, co narzuca państwo czy większość. Zrozumiał, że kluczem do zagadki nie jest tylko jednostka, ale też siły społeczne. To wtedy zaczął szukać odpowiedzi u dwóch gigantów myśli. Zygmunta Freuda, by zrozumieć nieświadome popędy, i Karola Marksa, by zrozumieć wpływ ekonomii i społeczeństwa na człowieka.
Po wojnie rzucił się w wir nauki. Studiował prawo we Frankfurcie, ale szybko przeniósł się na uniwersytet w Heidelbergu, by zgłębiać socjologię, filozofię i psychologię. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim, mając zaledwie dwadzieścia dwa lata, obronił doktorat z socjologii pod kierunkiem Alfreda Webera. Ale to nie uniwersytet był miejscem jego największej transformacji. Było nim sanatorium terapeutyczne w Heidelbergu, prowadzone przez Friedę Reichmann.
Frieda Reichmann to fascynująca postać. Była lekarką, starszą od Ericha o dziesięć lat. To ona wprowadziła go w świat psychoanalizy. Co ciekawe, najpierw była jego analityczką, a potem zostali parą. Pobrali się w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym.
To małżeństwo, choć ostatecznie zakończone rozwodem, było kluczowe. Fromm stał się psychoanalitykiem, ale takim bez dyplomu medycznego, tak zwanym analitykiem świeckim. W tym samym czasie, około roku tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego, Fromm ostatecznie zerwał z ortodoksyjnym judaizmem. Stał się, jak sam o sobie mówił, ateistycznym mistykiem.
Część druga. Szkoła frankfurcka. Jesteśmy w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym. Erich Fromm jest już uznanym analitykiem i dołącza do słynnego Instytutu Badań Społecznych we Frankfurcie, znanego później jako Szkoła Frankfurcka. To tam spotyka takie tuzy intelektu jak Max Horkheimer, Theodor Adorno czy Herbert Marcuse. Fromm miał tam bardzo konkretne zadanie. Miał być pomostem. Miał połączyć materializm historyczny Marksa z głębią psychologiczną Freuda.
To było niezwykle ambitne. Marks mówił o bazach ekonomicznych, a Freud o popędach. Fromm powiedział: chwila, brakuje nam ogniwa łączącego. I tym ogniwem stała się jego koncepcja charakteru społecznego. Fromm zauważył, że każde społeczeństwo, żeby przetrwać, musi ukształtować swoich obywateli tak, aby chcieli robić to, co muszą robić, żeby ich pragnienia były zgodne z wymogami ekonomii.
Można to porównać do foremki na ciastka. Społeczeństwo jest taką foremką, a my jesteśmy ciastem. Kapitalizm potrzebuje ludzi, którzy chcą konsumować i pracować punktualnie, więc wychowuje nas tak, byśmy odczuwali lęk przed spóźnieniem i radość z zakupów. To właśnie jest charakter społeczny. Ale w instytucie zaczęło zgrzytać. Adorno i Horkheimer coraz bardziej krzywo patrzyli na Fromma.
Tak, i nie chodziło tylko o różnice intelektualne, choć te były ważne. Adorno uważał, że Fromm zbyt lekko traktuje Freuda, że odrzuca teorię popędu śmierci i libido na rzecz kultury. Nazywali go sentymentalnym socjaldemokratą. Ale była też kwestia pieniędzy i zazdrości. Fromm był praktykującym terapeutą, zarabiał dobrze, był niezależny. Kiedy instytut musiał uciekać przed nazistami do Nowego Jorku, napięcia eksplodowały. Pod koniec lat trzydziestych Fromm został de facto wypchnięty z kręgu szkoły frankfurckiej. Został też w dużej mierze wymazany z ich historii, co jest ogromną niesprawiedliwością, biorąc pod uwagę jego wkład.
To wymazanie to ciekawy wątek. Horkheimer i Adorno budowali swoją legendę, a Fromm, który stał się w Ameryce gwiazdą i celebrytą naukowym, nie pasował do ich hermetycznego, elitarnego klubu.
Ale zanim do tego doszło, Fromm musiał uciekać z Niemiec. Był rok tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci. Hitler dochodził do władzy. Fromm, jako Żyd i lewicujący intelektualista, był na celowniku. Podobno naziści mieli go na liście wrogów publicznych. Wyemigrował najpierw do Genewy, a potem w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym do Stanów Zjednoczonych.
W Nowym Jorku Fromm rozwinął skrzydła. Związał się z grupą tak zwanych neofreudystów, w tym z Karen Horney, z którą łączyła go nie tylko praca, ale i burzliwy romans. Razem rzucili wyzwanie ortodoksji Freuda. Powiedzieli, to nie tylko biologia i anatomia decydują o tym, kim jesteśmy. To kultura, relacje z ludźmi, miłość i lęk. I to właśnie w tym fermencie intelektualnym powstała jego pierwsza przełomowa książka w języku angielskim – Ucieczka od wolności.
Część trzecia. Wolność jest ciężarem. Jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy. Świat płonie w ogniu drugiej wojny światowej. Fromm wydaje Ucieczkę od wolności, książkę, która jest jak uderzenie obuchem. Fromm stawia tezę, która wydaje się paradoksalna. Nowoczesny człowiek, uwolniony z okowów średniowiecza, kościoła i feudalizmu, wcale nie jest szczęśliwy, jest przerażony.
To jest ta słynna różnica między wolnością od a wolnością do. Zyskaliśmy wolność od. Nikt nam nie mówi, kim mamy być, jaki zawód wykonywać, w co wierzyć. Ale ta wolność zerwała też nasze więzi. Jesteśmy sami. Czujemy się, jak to ujął Fromm, jak trybik w maszynie. Bezsilni wobec wielkich korporacji, państw, rynków. Ten stan osamotnienia i lęku jest tak nieznośny, że jesteśmy gotowi zrobić wszystko, byle tylko się go pozbyć. Nawet jeśli oznacza to oddanie naszej wolności.
Fromm opisał trzy mechanizmy ucieczki, które stosujemy, by uśmierzyć ten ból istnienia. Pierwszy to autorytaryzm. To próba stopienia się z kimś lub czymś silniejszym. Może to przybrać formę masochistyczną. Podporządkowujemy się dyktatorowi, szefowi, instytucji, by poczuć się częścią jakiejś potęgi. Albo formę sadystyczną. Chcemy panować nad innymi, by zagłuszyć własną słabość. To idealnie tłumaczyło psychologię nazizmu. Ludzie uciekali w ramiona Hitlera, by nie czuć się małymi i nic nieznaczącymi.
Drugi mechanizm to destruktywność. Jeśli świat wydaje mi się wrogi i przytłaczający, to mogę spróbować go zniszczyć, żeby nie mógł mnie zranić. To źródło wandalizmu, okrucieństwa, a w szerszej skali wojny.
Ale najbardziej fascynujący i powszechny dziś jest trzeci mechanizm – konformizm automatyczny.
O tak, to dotyczy nas wszystkich. Fromm porównuje takiego człowieka do kameleona. Kameleona, który traci swoją barwę i przyjmuje barwę otoczenia. Przestajemy być sobą. Przyjmujemy wzorce myślenia, czucia i pragnienia, które podsuwa nam kultura masowa. Myślimy, że to my chcemy tego nowego samochodu czy modnych ubrań, ale tak naprawdę to społeczeństwo chce tego przez nas.
To przerażająca wizja. Stajemy się automatami. Uśmiechamy się, kiedy trzeba, myślimy to, co inni, a w środku jesteśmy puści. Tracimy swoje ja. Fromm pisał: jeśli jestem tym, co mam, i jeśli stracę to, co mam, to kim wtedy jestem? To pytanie rezonuje dziś, w dobie mediów społecznościowych, bardziej niż kiedykolwiek. Zlewamy się z tłumem, byle tylko nie czuć tego strasznego zimna samotności.
Część czwarta. Miłość to sztuka. Przejdźmy teraz do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego. Fromm wydaje książkę, która staje się absolutnym bestsellerem o sztuce miłości. Ale uwaga, to nie jest poradnik w stylu jak uwieść w dziesięć dni. Fromm zrzuca bombę na nasze romantyczne wyobrażenia. Mówi wprost: miłość to nie jest uczucie, któremu się ulega. To nie jest coś, w co się wpada.
Dokładnie. Fromm twierdzi, że miłość to sztuka. A skoro jest sztuką, to wymaga wiedzy i wysiłku, tak jak gra na skrzypcach czy malarstwo. To jest aktywna siła, a nie bierny afekt. Fromm krytykuje nasze podejście rynkowe do miłości. Mówi, że szukamy partnera tak, jak szukamy towaru na rynku. Patrzymy na pakiet cech, na wartość rynkową drugiej osoby i chcemy dokonać korzystnej wymiany. Ja dam ci moją urodę, ty dasz mi swój status.
Fromm definiuje dojrzałą miłość przez cztery elementy, bez których ona nie istnieje. Troska, odpowiedzialność, poszanowanie i poznanie. Troska to aktywne dbanie o życie i rozwój tego, kogo kochamy. Odpowiedzialność to gotowość do odpowiadania na potrzeby innej osoby. Ale kluczowe jest poszanowanie. Respicere z łaciny, co znaczy patrzeć na. To widzenie osoby taką, jaka jest i pozwolenie jej na rozwój w jej własnym kierunku, a nie dla moich celów.
I wreszcie poznanie. Chęć zrozumienia głębi drugiego człowieka.
Fromm wyróżnia też różne rodzaje miłości. Mamy miłość braterską do wszystkich ludzi, miłość matczyną, bezwarunkową i miłość ojcowską, warunkową, którą trzeba zdobyć. Ale najważniejsza lekcja z tej książki dotyczy miłości własnej.
To często mylone pojęcie. Fromm mówi wyraźnie, miłość własna to nie narcyzm. Narcyz wcale nie kocha siebie. On siebie nienawidzi i próbuje to przykryć arogancją. Prawdziwa miłość do samego siebie jest warunkiem koniecznym do kochania innych. Jest takie genialne zdanie Fromma. Niedojrzała miłość mówi: kocham cię, ponieważ cię potrzebuję. Dojrzała miłość mówi: potrzebuję cię, ponieważ cię kocham.
Ta zmiana perspektywy jest kluczowa. Fromm uczy nas, że miłość to postawa wobec świata, a nie tylko relacja z jedną osobą. Jeśli kocham tylko jedną osobę, a reszta świata jest mi obojętna, to nie jest miłość, to jest, jak to nazywał, egoizm we dwoje.
Część piąta. Być czy mieć? Fromm nie był tylko psychologiem jednostki, był lekarzem społeczeństwa. W swoich książkach Zdrowe społeczeństwo oraz wydanej pod koniec życia Mieć czy być z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego postawił diagnozę naszej cywilizacji. I nie była to diagnoza optymistyczna.
Zdefiniował dwie podstawowe postawy życiowe, dwa tryby istnienia: mieć i być. Tryb mieć dominuje w naszej kulturze. To orientacja na posiadanie, na konsumpcję, na kontrolę. W tym trybie definiuję siebie przez to, co posiadam. Mój dom, mój samochód, moją wiedzę, a nawet moją partnerkę czy dzieci. Traktuję wszystko jak własność. Moje poczucie bezpieczeństwa zależy od tego, ile zgromadziłem.
A tryb być? To orientacja na życie, na aktywność wewnętrzną, na relacje. W trybie być nie konsumuję świata, ale go doświadczam. To jest różnica między studentem, który chce mieć zapisane notatki, żeby zdać egzamin, a studentem, który chce być w procesie rozumienia i odkrywania prawdy.
Fromm ostrzegał, że społeczeństwo, które promuje tryb mieć, jest społeczeństwem chorym. Prowadzi do chciwości, do wojen, do niszczenia środowiska. Fromm pisał o charakterze rynkowym, człowieku, który sam siebie traktuje jak towar na sprzedaż. Musi być atrakcyjny, musi się sprzedać.
Jego poczucie wartości zależy od popytu na rynku osobowości. To prosta droga do depresji i pustki.
Co ciekawe, <laughs> Fromm nie tylko teoretyzował. W latach sześćdziesiątych razem z Michaelem Maccobim przeprowadził fascynujące badania w meksykańskiej wiosce. Użyli psychoanalizy do badania mężczyzn. I co odkryli? Że charakter tych ludzi był ukształtowany przez ich warunki ekonomiczne. Odkryli tam typy nieproduktywno-receptywne u bezrolnych robotników, którzy musieli czekać na łaskę losu, oraz typy gromadzące u właścicieli ziemskich, którzy musieli oszczędzać. To był dowód na to, że ekonomia rzeźbi naszą psychikę.
Fromm wprowadził też pojęcia biofilii i nekrofilii, ale w szerszym sensie niż potoczny. Biofilia to miłość do życia, do wzrostu, do tworzenia. Nekrofilia to nie tylko dewiacja seksualna, ale postawa przyciągania przez to, co martwe, mechaniczne, zniszczone. Fromm widział nekrofilię w faszyzmie, ale też w naszej fascynacji technologią, która zastępuje żywe relacje, w kulcie betonu i stali, w niszczeniu przyrody.
Część szósta. Meksyk i ostatnie lata. Życie Fromma to nie tylko książki. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym przeniósł się do Meksyku. Powód był osobisty, choroba jego drugiej żony, Henny Gurland. Niestety Henny zmarła dwa lata później, ale Fromm został w Meksyku na ponad dwadzieścia lat. Założył tam Meksykański Instytut Psychoanalizy i ożenił się po raz trzeci z Annis Freeman.
W Meksyku doszło do niezwykłego spotkania. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym Fromm zorganizował konferencję, na którą zaprosił Suzukiego, słynnego japońskiego znawcę buddyzmu Zen. Fromm był zafascynowany Zen. Widział w nim drogę do przełamania iluzji, do bezpośredniego doświadczania rzeczywistości, bez filtrów intelektualnych. Dla Fromma psychoanaliza i Zen miały ten sam cel: wyzwolenie człowieka z nieświadomych ograniczeń i powrót do pełni bycia.
Fromm był też aktywistą. Nie zamykał się w gabinecie. Był współzałożycielem organizacji SANE, walczącej o rozbrojenie nuklearne. Protestował przeciwko wojnie w Wietnamie. Uważał, że psycholog ma obowiązek moralny angażować się w naprawę świata. Był radykalnym humanistą. Wierzył, że człowiek ma potencjał do dobra, ale potrzebuje odpowiednich warunków społecznych, by go rozwinąć.
W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym, czując nadchodzącą starość, przeniósł się do Muralto w Szwajcarii, do domu z widokiem na jezioro Maggiore. Tam spędził ostatnie lata, wciąż pisząc i przyjmując studentów.
Jest taka anegdota, że Fromm podziwiał Adama i Ewę za ich akt nieposłuszeństwa. Uważał, że to był początek ludzkiej wolności i rozumu.
Zmarł osiemnastego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, zaledwie pięć dni przed swoimi osiemdziesiątymi urodzinami. Odszedł człowiek, który całe życie uczył nas, że, cytując jego słowa, głównym zadaniem człowieka w życiu jest zrodzić samego siebie, stać się tym, kim potencjalnie jest.
Jego dziedzictwo jest ogromne. Dziś, kiedy zmagamy się z nowymi autorytaryzmami, z uzależnieniem od technologii i kryzysem relacji, Fromm jest bardziej aktualny niż kiedykolwiek. Przypomina nam, że jedynym prawdziwym bogactwem są ci, którzy nie pragną mieć więcej niż mają, ale pragną być bardziej ludźmi.
Dziękujemy za wysłuchanie tej historii o Erichu Frommie, proroku miłości i wolności. Mamy nadzieję, że zainspirowała Was ona do zadania sobie pytania, czy w moim życiu dominuje tryb mieć, czy tryb być?
Jeśli podobał Wam się ten odcinek, koniecznie zostańcie z nami. W następnej odsłonie przyjrzymy się postaci, która zadała pytanie: kim jestem? Człowiekowi, który wymyślił termin kryzys tożsamości i pokazał nam, że rozwój nie kończy się w dzieciństwie, ale trwa przez całe życie.
Opowiemy o Eriku Homburgerze Ericksonie, wędrowcu, artyście i psychoanalityku, który zrozumiał, że każdy etap życia niesie ze sobą unikalny konflikt, ale i szansę na wzrost. Zapraszamy serdecznie. Do usłyszenia.